Yeah, yeah, yeah. Czemogrobnie? Pająki. Pająki? A pijawki? Nie. W tamtym roku był pijawki? Nie było pijawki. Ale fajnie? Fajnie. Teraz jak się kąpię, słuchajcie chłopaki. Dobrze? No, no, no. Ciężko było. Ciężko, Ale jesteście dzielni. Brawo. Końcóweczka, końcóweczka. Idziesz, idziesz, idziesz. Kość, szybko, gość, szybko, gość. Szyb, szyb. Eu estou no chão, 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 estou no Ania! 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 Jak się nazywasz? Karolszka, Igor, raz Sojatek powinienem. Uchęć się Na Pod biegu. Ciężka jest ta podkowa? No, Ale jesteś bardzo, bardzo dzielny. Ja bym chciał Nie wchodzę. Po co się Ale się podejdzie, nie trzyma z Bartoszykiem, Blondyneczka. Jak imię? na imię? Zabryciał Gdowka, co Zabrycia ty ciekawaś?